Dzień dobry, poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. Ja w końcu umyłam okno. Chyba troszkę nierówno powiesiłam tą zasłonkę i brakuje mi w niej boków. No ale cóż, nie, musiałabym coś wymyśleć. Na razie jest jak jest. O, takie wzory troszkę ludowe. Ona mi pasuje, ponieważ mebelki mam pomarańczowe, więc dałam tutaj taki kolor pasujący. Myślę, żeby kupić żaluzje termiczne, troszkę ocieplić sobie jeszcze te szyby. Na parapecie jak zwykle mnóstwo kwiatów, mnóstwo doniczek, jakichś krasnali, znajdek śmietnikowych, maryjek, aniołków, pszczółek. Wszystkiego po trochu, jakaś waga, którą sama zrobiłam jakiś czas temu. Lampion z aniołkiem. Aniołka muszę powiesić na, na szybie, bo ona, bo on ma wisieć. O, widzicie, jeszcze sobie powiesimy go, jak się uda. O, na haczyku takim wisi. Jeszcze muszę tu się wspiąć na górę. O, dobra. Aniołek jest. O, no aniołka mamy. No dzisiaj taki dzień porządków sobie zrobiłam. Po południu mam zamiar wysłać kilka paczek do Was. <laughs> Także y, jestem dzisiaj dość zajęta. No i jeszcze Wam pokażę kilka moich y, hmm, znajdek. Znajdek i kilka moich prac. Robię sobie kawkę i siadamy do rozkminek kuchennych. I tak, kochani, weekend mm, miałam pracowity, ponieważ y, zawaliłam sobie parę spraw, które miałam zrobić. Nie będę Wam nawet mówić co, bo to jeszcze jest w fazie załatwiania. Jak się uda, to Wam powiem. Ale załatwiłam, za, zawaliłam sobie te sprawy i tak się tym y, zdołowałam, że zaczęłam dużo tworzyć i tworzyć i tworzyć i malować i cokolwiek, byleby nie myśleć i że jaka jestem beznadziejna, że sobie nie dałam rady i, yy, i nie zrobiłam tego, co chciałam. Złoszczę się na siebie w momencie, jak, jak nie robię rzeczy, które sobie tam gdzieś wymyślę. No ale trochę mi przeszło, już zaspokoiłam swój głód malarski. Wczoraj Wam puściłam filmik właśnie z jednego takiego mojego yy, mm, eksperymentu malarskiego na stolnicy. Będzie część druga, będę kończyć ten, ten... Na razie zarzuciłam to w kąt, ponieważ mi się nie podoba. Nie wiem dlaczego. No wam się, tam niektórym się podoba, fajnie, cieszę się, ale mi się nie <laughs> podoba. Nie wiem czemu. Może ten motyw nigdy nie malowałam, jakoś tak mi coś nie pasi, no ale będę kombinować, będę próbować, na pewno go nie zmienię, znaczy na pewno, no na chwilę obecną na pewno. <laughs> Teraz to tak mówię jak ci politycy, na pewno, na pewno, a na chwilę obecną, a później się okazuje, że nie, bo, ta, bo nie ma pieniędzy i musimy to zmienić. Albo mówiliśmy w przenośni i tym podobne rzeczy, które na nas zapewniali przed wyborami, to teraz się wycofują i po prostu jeden wielki mętlik w głowie, co to będzie z tą władzą. Nieważne, nie mówimy o polityce. Róbmy swoje po prostu, kochani. Musimy się w każdej y, y, formie władzy znaleźć, ponieważ nasze życie zależy od nas, głównie i wyłącznie. I jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, jak to mówią. I ja jestem tego zdania, że jakakolwiek by nie władza, władza nie była, to i tak jesteśmy w stanie kreować swoje życie i żyć po swojemu. No, różnie z tym bywa, czasem się podłamujemy, czasem, tak jak ja w sobotę, no a czasem idziemy do przodu. Ja sobie dzisiaj piję kawę, taką mam łyżeczkę porcelanową, łyżeczki zaczynam. I piękna szolka, ja nie wiem, czy ja ją Wam pokazywałam, przedwojenna szolka z Ćmielowa, malowana w piękne kwiaty, to jest ogromny kubek. Nazywają to szolką bardzo często. I tutaj mam kawusię i mam ciasteczko na moim śmietniczkowym jednym z talerzyków ze śliwkami drożdżowe. Drożdżowe? No chyba tak. Moja mama piekła. <laughs> Z kruszonką na górze. Jest przepyszna, jest dużo śliwek. I tak sobie stwierdziłam, że zaraz sobie je zjem. Ale zanim to się stanie, ja sobie tutaj po, pod maszkiecę, y, y, pod, podpieszczę swo- sobie swoje podniebienie. Kawa musi troszkę wystygnąć. No to Wam pokażę rzeczy, które zrobiłam, które znalazłam. Zacznę może, znaczy część rzeczy pokazałam Wam na Instagramie, jak ktoś ma możliwość, to tam możecie znaleźć moje prace i moje, yy, moją twórczość <clears throat> i moje znajdki. Także wszystkiego po trochu. Więc tak, co było znalezione w ostatnim czasie? Piękny angielski talerzyk deserowy z jakimś widoczkiem na zamek nad jakąś rzeką, jakiś lasek, jakaś dróżka. Bardzo ładny widok. Z tyłu jest sygnowany, ale ja oczywiście nie wziąłem okularów, nie widzę. Jakaś chyba Anglia.
Porcelan albo Niemcy. No, wybaczcie mi, ja jestem po prostu tak ślepa od, od tego, że ja ślęczę nad tym malowaniem, że po prostu on jest taki w kolorze sepi, biało-czarny. Bardzo lubię takie talerzyki. Mam jeszcze jeden podobny, ale nie jest motywem kompatybilny, tylko że jest też czarno-biały. <clears throat> Też znaleziony. Drugi talerzyk to talerzyk szklany. To jest współczesne nasze jakieś wzornictwo, znaczy nie wiem czy nasze, czy chińskie, <laughs> typu Pepco, jakieś Kiki, Ikea i tym podobne, ale fajny motyw, kwiatuszki na niebieskim tle. To jest płaski, kwadratowy talerzyk szklany, taki coś ala, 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 ala yy, yy, Arkoroki, te, te dura, Duraleksy, tak? Dobrze mówię? <laughs> Już się pogubiłam w tych nazwach tych starych takich szkieł, co, ten, co nas kiedyś reklamowano, że są nietłukące. Nie wiem, czy pamiętacie te reklamy tych szkiełek? Ja pamiętam. Zawsze lubiłam reklamy. Nie wiem dlaczego, ale oglądałam namiętnie reklamy. I też jedna z fajniejszych znajdek. Taki czajniczek, Stara Rosja. Chyba wam go nie pokazywałam, nie? Yy. Także też śliczny taki herbaciany czajniczek. I do tego są dwie takie filiżanki, kubeczki właściwie, kubeczko, filiżanki. Nie mają spodeczków. Cały zestaw trzy, trzy częściowy. I do tego jeszcze takie trzy talerzyki z Bogucic. Bogucickie. Taką, taki marmurek limonkowy. Może komuś brakuje do, do filiżanek, to proszę pisać. Są dostępne u mnie. Adres macie w opisie mojego kanału, ewentualnie nutka historii małpa interia kropka p l. Możecie się ze mną kontaktować. No i to by było ze znajdek. Tyle. No, tyle. Yy, mam jeszcze jedną znajdkę, którą Wam pokazywałam ostatnio. Znicz w kobaltowym kolorze i zrobiłam go <clears throat> yy, w motyw secesyjny. Troszkę mi tutaj te brzegi, bym powiedziała, nie do końca wyszły, no ale dobra. Tak wygląda obecnie wazon.
Widać? Widać. To jest wydrukowany motyw z komputera. Pytacie mnie, jaką mam drukarkę. Mam atramentówkę Epson, model trzydzieści dwa pięćdziesiąt o wysokiej rozdzielczości na Wi-Fi. Ta drukarka kosztuje w granicach osiemset tysiąc złotych. Ja dostałam ją w ramach dotacji dla osób niepełnosprawnych, więc mam na za darmo, ale no mówię, <clears throat> jak to jest, jeżeli ktoś by chciał kupić. No ewentualnie tam na raty sobie można wziąć i wykorzystywać różne motywy. Bardzo oszczędna w tuszach jest. Tam się kupuje pięć takich małych buteleczek z różnymi kolorami, wlewa się tam do pojemniczków i ja ta, już to drukarkę mam od maja, drukuję jak głupia, mnóstwo motywów, mnóstwo kolorów i tam chyba nawet jednej dziesiątej jeszcze. O, bo mi coś tu spadnie. Nie, nie zużyłam. Także y, robię różnego rodzaju, tak jak kolczyki, myszki, miki robiłam ostatnio, to też były, były wydruki. Także dużo rzeczy można zrobić z takich. A ten, tutaj u góry są, y, jest forma zrobiona z kleju na gorąco, y, silikonowa. Y, nie wzięłam, nie pokażę Wam. No a taka zwykła foremka, którą się zalewa albo modeliną, albo klejem, albo żywicą, albo gipsem. Jest mnóstwo możliwości. W każdym razie ta góra jest częściowo zrobiona właśnie z motywów y, takich, takie skrzydełka mam. Y, no i to jest sklejone gorąco w kolorze brokatowego niebieskiego, więc mi tutaj przebi-, przebija ten niebieski, ale on się bardzo ładnie komponuje z tym kolorem, <laughs> więc jest całość tak, jakby tak miało być. No, tak to wygląda. No fajna, fajnie mi. No i tutaj jeszcze pozłociłam, bo te brzegi to jest, to jest pasta do złoceń, taka, ona tak postarza. Yy, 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 po prostu przedmioty. Bardzo ją lubię, no jak zaschnie, to jest bardzo trwała, nic się z nim, tym nie dzieje. Oczywiście nie, nie robimy tego w zmywarce, bo może zejść wszystko, nawet kolor tego znicza, bo niektóre są malowane, więc nie ryzykowałam, żeby myć to w zmywarce, bo ten kolor mógłby zejść. Ale ogólnie wyszło mi, wydaje mi się, że dobrze. Podoba mi się. W każdym razie mi się podoba. No. Jeszcze mi pan Waldemar ostatnio przysłał yy, potłuczony talerzyk. Skleiłam go tak właściwie trochę byle jak, yy, bo stwierdziłam, że on pójdzie do dalszych prac. On był po prostu pęknięty na, yy, w jednej części, urwana była ta część. Ja go zwykłym klejem na gorąco, wiem, brzydko, brzydko, ale to nie o to chodzi, bo, to, bo ten talerzyk pójdzie do dalszej pracy i nie przeszkadza mi ta część, ponieważ będzie on jeszcze bardziej inaczej wypełniony. No, to też jest taki stary talerzyk.
Przedwojenny, jest z podpisem arkanisty, więc jakoś dość ręcznie malowane po prostu jest i, i szkliwione. Bardzo ładna praca. Można sobie wzorować taki wzór do innych prac. Także można go wykorzystać jako formę. Także panie Waldemarze, ratuję, ratuję pana talerzyki, które pan mi przysłał. <laughs> Znaczy talerzyk. I coś będzie z tego jeszcze zrobione, ale to wam pokażę później. <clears throat> No i moje y, prace, które, które robiłam w niedzielę. Wymyśliłam, oglądałam TikToka. Oglądałam TikToka, no i tam taka pani takie maluje fajne na drewienkach rzeczy, więc stwierdziłam, zrobię jak ona. I to od razu mówię, że to są prace odtwórcze, takie po prostu skopiowane jakby. Oczywiście nie są identyczne jak tamtej pani, bo nie umiem tak malować jak ona, ale zrobiłam. I taką małą formę zrobiłam jako pierwszą. To są takie drzewka, jakby takie z takim prześwitem leśnym. To jest taka, taki zwykły plasterek drewna. Takie plasterki można kupić w takich paczuszkach. One są chyba między sześć a osiem złotych, jakoś tak, to, jakoś tak to kosztuje taka paczuszka. Trzy takie. Jest tu może cena? No, żebym to jeszcze widziała. Nie, nie, nie widzę ceny. W każdym razie yy, wykorzystuję takie, takie yy, namalowanie. Wcześniej robiłam dekupaż, teraz postanowiłam coś namalować. Tak wyszło. Tak wyszło. Widać. O. Okej. No ale poszłam za ciosem, bo mi się podobały te rysunki tej pani. Więc następnym obrazem, który zrobiłam, to taki mroczny trochę. Ja myślę, że ja jeszcze będę poprawiać te obrazki. Hmm. Powiem wam, że na korku się źle maluje, bo to są te podstawki korkowe, które kiedyś kupiłam. One kosztują, zdaje się, siedem złotych w Actionie trzy sztuki. No i zrobiłam taki las halloweenowy. Tu teoretycznie powinny być dyni, ale ja to zrobiłam jako zwykłe lampiony. Yy, ścieżka gdzieś tam w mroczny las, jakaś mgła, nocna poświata, coś takiego. Tu troszkę pozłociłam. I, i tyle. I tak to mi mniej więcej wyszło. I drugi jest z kotkiem. Ja puściłam filmik, który tam wczoraj może ktoś, który, oglądaliście może, to widzieliście. Tu mamy kota podziwiającego księżyc. Tak mi wyszło.
Troszeczkę tam gwiazd próbowałam jeszcze dorzucić. No, nie wiem, no tak wyszło. I ostatni pejzaż, taki jesienny, zrobiłam na takim plastrze drewna. To też kupuję w Action, to kosztuje chyba też w granicach kilku złotych. Te plasterki też je lubię, przeważnie maluję na nich anioły. A dzisiaj, czy wczoraj <laughs> zrobiłam taką ścieżkę jesienną. Tak to troszkę wyszło. Jest taki troszeczkę impresjonistyczny, bo ja tak nie umiem dokładnie malować realistycznie, więc zawsze te moje kształty są takie y, zaburzone. I tyle. Także no i Grażynka do mnie dzwoni y, ze Stowarzyszenia Twórców. Muszę do niej oddzwonić zaraz. Y, I co jeszcze chciałam Wam pokazać? Jeszcze Wam chciałam pokazać takie pudełeczko. To dostałam od Urszulki. W, w, w tym były muszle, ja Wam to już pokazywałam. I stwierdziłam, że to pudełko jest świetne, żeby go jakoś ozdobić, nie? I ten, i też go mam zamiar pomalować i jakąś fajną formę z tego zrobić, tylko nie wiem, czy będę malować ręcznie, czy, czy dekupażować. Ale myślę, że to będzie chyba coś ręcznego. Jeszcze nie wiem co. Albo jakiś aniołek, albo, <laughs> albo jakaś, jakaś scenka abstrakcyjna. Także mm, no. Możecie dawać pomysły, co byście na takim pudełeczku okrągłym widzieli. Ono jest tekturowe, więc mm, takie zwykłe. No tu jeszcze folijka mi została po muszelkach. Tutaj były te muszelki z Morza Celtyckiego i mam zrobić z nich anioła z, z muszli, ale jeszcze się do to nie wzięłam. Nie mam takiego fajnego podkładu. Znaczy pewnie mam, ale nie wiem gdzie dałam i gdzieś tam pewnie leży i czeka na swoją <laughs> kolej, ale zro- będzie zrobiony. No i taką jeszcze mam pomysł, też mi Halinka z Opoli, pod, z Opola podrzuciła pomysł. Pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie. Anioł ze skrzydłami z liśćmi jesiennymi na tle brzozowego lasu. I też mi się to strasznie spodobało. Tylko no, nie mam w domu płótna, muszę jechać do pracowni, coś tam wygrzebać i, i namalować takiego anioła w takiej formie. On będzie takiej kolorystyce coś jak tutaj. Więc zobaczymy, co mi, co mi z tego wyjdzie.
No, także moi drodzy, no tyle, tyle, no. Wzięłam się za to sprzątanie, umyłam to okno, ale jak już umyłam to okno, gdzieś tam coś poprzestawiałam, to zaraz zrobił się następny bałagan. No i znowu ten bałagan muszę <laughs> sprzątnąć. I jak już się ten bałagan sprzątnie, to znowu coś zostanie z tego bałaganu, to też gdzieś muszę upchać. Więc otwieram następną szafkę i okazuje się, że ta szafka też jest do sprzątania i muszę ją i tak metodą <laughs> łańcuchową sprzątam po kolei każdy kąt. I, i, i złoszczę się trochę, że tak ostatnio mało sprzątałam, bo teraz mi się tego nagromadziło. No i dużo mam sprzątania. A wiecie, że ja nie lubię sprzątać. <laughs> Lubię tworzyć, lubię doświadczać. No, sprzątanie to też doświadczenie, ale takie, takie trochę nudne dla mnie. Niektórzy lubią sprzątać. Ja na przykład mm, sprz- lubię sprzątać, jak mam taką, mm, taki tru- trudny nastrój, taki, że coś bym zrobiła, nie wiem co, to lubię czyścić moją okropną, czarną, gazową płytę szklaną, na której gotuję, ponieważ ona się tak potwornie brudzi, jest tak brzydka zawsze, bo zawsze się czymś uciapię albo upalcuję i już mi ręce do niej opadły, ale właśnie jak mam taki zły dzień, to taka płyta do czyszczenia jest idealna właśnie na, na poprawienie sobie humoru. Więc może ją będę czyścić w najbliższym czasie, bo mój humor taki średni, ta jesienna aura, niby ładny jest ten październik, ale jednak te krótsze dni i mało słońca powodują, że nie czuję się za dobrze. No ale jakoś jeszcze daję radę. No ja w twórczości się właśnie mojej realizuję w momencie, jak się źle czuję, więc im więcej tworzę, tym znaczy się, że gorzej się czuję. No, ale, ale, ale walczę ze sobą. Walczę ze sobą i, i próbuję zapobiegać jakiejś, jakimś gorszym stanom. Też włosy sobie trochę podfarbowałam, bo już były takie bardzo mm, dużo odrosty i takie były płowe. Więc no jeszcze by się przydało iść do fryzjera trochę się podciąć, bo troszkę wyglądam jak idź stąd i nie wracaj. Yy, nawet się tak nie chcą już kręcić, bo zresztą one już yy, są trzy dni po myciu, więc już się mało kręcą, bo one się najładniej kręcą po myciu, a później to już są takie trochę pierzaste. <laughs> No i tyle, moi drodzy. Tyle Wam chciałam powiedzieć, pokazać, zainspirować. No i cóż, życzę Wam miłego tygodnia. Dbajcie o siebie, nie chorujcie, dobrze się ubierajcie na cebulkę, yy, chrońcie uszy, bo wiatr robi swoje też czasem przeziębienie z uszów. No i gardełka też, i miejcie jakieś syropki domowej roboty pod ręką, bo jak wiadomo, <laughs> w służbie zdrowia źle się dzieje i nie zawsze nasi cudowni lekarze Dadzą nam receptę na, na szczęście, <laughs> czyli na zdrowie. No i cóż, no, trzeba się czasem leczyć swoimi sposobami, jak mamy i możemy. A jeszcze Wam powiem, że y, zrobiłam sobie y, grzybnię pieczarkową, bo no, a propos domowych sposobów, to zrobiłam dwie rzeczy. Y, Jedna to taka, że w sobotę, sobota wieczór, październik, a ja umyślałam sobie reanimować storczyki, które mi padły ostatnio. Trzy storczyki mi padły, nie wiem dlaczego. Pięknie rosły i nagle coś im zaczęło dolegać. Nic im nie zmieniałam, nic im nie robiłam, zawsze było tak samo. Tyle samo wody, tyle samo światła, więc nie wiem, o co chodzi. <clears throat> W każdym razie, no już myślałam, że nie ma dla nich nadziei, ale obejrzałam oczywiście film na TikToku, który sprawił, że nadzieja we mnie wstąpiła i postanowiłam te moje storczyki ratować. <laughs> One właśnie leżą na parapecie, tak jak ten mój fikus japoński. Też dostałem mieszankę specjalną, wszystkie te korzonki poobcinałam, zostały tylko taki kikucik i ten kikucik właśnie ratuje. I, i zobaczymy, no on jest w takiej teraz formie jakby pod szklarnią, bo jest pod plastikową butelką, otulony, ochroniony ze wszystkich stron, odżywiony. Czy coś z tego wyjdzie? Nie mam pojęcia. Jeżeli tak, to Wam się oczywiście pochwalę. A drugą rzecz, którą robię, <laughs> to wymyśliłam sobie, dzisiaj sobie robiłam jajecznicę na pieczarkach. I przypomniało mi się, że znowu gdzieś tam na jakimś filmiku krótkim widziałam, jak dziewczyna <clears throat> hodowała pieczarki. Chyba nawet to była pończocha, gdzieś tam tak je powiesiła <laughs> i gdzieś tam jakiejś ziemi narzuciła. No ja w pończosze tego nie zrobiłam, ale zrobiłam taką krajankę grzyb, grzybni i też ją tam jakąś specjalną odżywką potraktowałam. Jakieś jeszcze tam filmiki pooglądałam i zrobiłam sobie grzybnię pieczarkową. Jeżeli ona mi wyjdzie, to Wam powiem jak. Czekamy czternaście dni co najmniej, czy to coś tam da, czy nie da. <laughs> Czy te grzybki urosną, czy tam w ogóle w, tej, w tych pieczarkach były zarodniki. No, jajecznicę sobie z grzybami zrobiłam, no ale zostawiłam sobie te obierki i te trzonki i tam dwie takie ładniejsze pokroiłam i tam zrobiłam taką mieszankę do tego, żeby rosła. Czy będą rosły, tego nie wie nikt. Podobno mam rękę do kwiatków, więc bardzo możliwe, że urosną. No, także trzymaj, trzymajcie kciuki za moje storczyki i za moje grzybki, bo jak się uda, to będę miała darmowe, darmowe pieczarki w domu i nie będę musiała kupować i też Wam oczywiście polecę, jeżeli uda mi się coś takiego wyhodować.
No, to tyle, kochani, jeszcze raz Was pozdrawiam. Życzę wszystkiego dobrego na ten tydzień. Dbajcie o siebie, radujcie się małymi rzeczami i róbmy swoje. I cieszmy się drobiazgami. Pozdrawiam serdecznie.